Podróż z klimatem i z pasją rozpoczynamy na Dolnym Śląsku, u stóp Srebrnej Góry, na południowym zboczu Gór Kaczawskich w Jeżowie Sudeckim. Z łagodnego szczytu rozciąga się wspaniały widok na całą Kotlinę Jeleniogórską, Karkonosze, Rudawy Janowickie i Góry Izerskie. Panuje tu urzekająca cisza i spokój, a życie płynie leniwie wiejskim rytmem. Właśnie w takim miejscu swoje gospodarstwo ekologiczne wraz z agroturystyką, kontynuując rodzinną tradycję, prowadzą Agata i Zbigniew Wolakowie. Z zawodu technicy hodowcy. Pod Srebrną Górą ich rodzina osiedliła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Marysi dotarcie na spotkanie z nimi zajęło więcej czasu niż przypuszczała. Droga z urokliwych pól prowadzi przez pastwisko, gdzie spotkała towarzyskie osobniki, z którymi dość trudno było się rozstać. Wszystko, co zostaje wyprodukowane w tym gospodarstwie, cieszy osoby, które kupują produkty bezpośrednio z gospodarstwa oraz wypoczywających w tym miejscu wczasowiczów. Rolnicy serwują tu posiłki oparte o produkty z ekogospodarstwa oraz od lokalnych dostawców. Sami pieką tradycyjny chleb na zakwasie, bułeczki, chałki i słodkości w swoim piecu chlebowym. Jest tu również wędzarnia, w której wędzone są domowe wędliny.
Pani Agato, zawsze Pani wiedziała, przypuszczała, że będzie Pani rolniczką?
Ja myślę, że ta decyzja była naturalna. Mieszkałam na wsi, chodziłam do szkoły rolniczej, więc y, zostanie tutaj i, i praca w gospodarstwie stało się jak gdyby konsekwencją mojego wcześniejszego y, życia. To gospodarstwo należało kiedyś do moich dziadków. My mieszkaliśmy z dziadkami. Y, Bawiłam się tu w polu.
Czy jak Pani już odziedziczyła, przejęła gospodarstwo, jakoś Pani je zmieniała? Miała Pani wizję swoją?
No tak, <laughs> to jak gdyby było podstawą mojej, mojego pozostania tutaj na tym miejscu, bo gospodarstwo było małe i ja sobie zdawałam sprawę, że trudno będzie z tego wyżyć. I pojawiła się wizja przyjmowania gości, agroturystyki. I stwierdziłam, że to jest fajny pomysł. Później żeśmy podjęli z, już z mężem <laughs> decyzję o tym, żeby przekształcić gospodarstwo na profil ekologiczny.
Macie Państwo ekologiczne gospodarstwo, co uprawiacie?
Nasze gospodarstwo, można powiedzieć, jest zróżnicowane. Z racji tego, że jest małe, to mamy generalnie wszystko. Tak, mamy zboża, warzywa, wiadomo, łąki, żeby mieć paszę dla zwierząt, troszeczkę sadu i małą hodowlę. Mamy dwie krowy mleczne, dwie krowy mięsne, kury.
Nie samą ekologią jednak człowiek żyje. Podczas rozmowy nie zabrakło emocji, bo one przecież są bardzo ważne, gdy wszystko robi się od serca.
Co Pani najbardziej kocha w tym, co Pani robi?
Wow, wszystko kocham. Właśnie to jest dziwne. Ostatnio jak mnie pani zapytała, to się trochę wzruszyłam, ale powiem pani, że ja kocham to miejsce. Gdybym go nie kochała, to bym tu nie była. Bo wiadomo, człowiek ma różne możliwości w życiu, może z nich skorzystać albo nie. Dużo się mówi o, o polskości, dużo się mówi o, o sprawach narodowych, dużo się mówi o, o patriotyzmie. To jest dla mnie patriotyzm. Szanowanie tego, co dostałam. Nie chodzi o pomnażanie, ale czynienie tego lepszym, ładniejszym. To jest dla mnie patri- patriotyzm i, i dlatego jest to dla mnie miejsce wyjątkowe i go kocham.
I kocha pani tą ziemię.
Dokładnie, dokładnie tak.
Znowu się będziemy wzruszać. Prowadzenie gospodarstwa ekologicznego wymaga więcej pracy, wysiłku.
No naturalnie, zdecydowanie powiem nawet. Jest więcej pracy z tego względu, że dużo pracy jest ręcznej przede wszystkim, tak.
Zauważacie Państwo popyt, zainteresowanie tymi produktami u Państwa gości, u mieszkańców gminy?
Na pewno, z tego względu, że jest to teraz modne w ogóle. Często jest tak, że jak ci goście, którzy u nas się stołują, to wyjeżdżając do domu chcą u nas zakupić na przykład właśnie warzywa, czy tak jak nawet dzisiaj goście wyjeżdżając brali dynię Hokkaido, bo była akurat przygotowana. Także to jest bardzo często.
Czy łączenie agroturystyki z prowadzeniem gospodarstwa ekologicznego jest trudne?
Myślę, że nie. To nawet myślę, że to jest bardzo dobre połączenie jedno z drugim. To, to u nas działa to bardzo dobrze.
To był strzał w dziesiątkę.
Tak, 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 tak.
Opuszczamy miejsce pełne pasji i ekologicznych produktów. Ekologiczna uprawa warzyw i owoców przyczynia się do zachowania równowagi środowiska i gleby, a także zapewnia bioróżnorodność życia. Tym samym, wybierając żywność ekologiczną, nie tylko działamy na swoją korzyść, ale również dbamy o czystość wód, gleby i powietrza.